Składak tu, składak tam, a Motorola chce nas kupić nostalgią. Sama idea już zyskuje w moim serduszku. Ale technologia to nie emocje, a chłodne spojrzenie na to, co ten smartfon oferuje i to właśnie dzisiaj mam zamiar Wam opowiedzieć.
Do tej pory nie interesowałem się składanymi Motorolami, bo były to raczej protezy smartfonów, bo jak wytłumaczyć drogi telefon bez głośników stereo, wyższego odświeżania ekranu, szerokiego kąta z piętnastowatowym ładowaniem za grube tysiące. Tutaj to się mocno zmieniło. Motka jest bardzo szerokim smartfonem i to każdy zauważył, komu powierzałem Razora. O dziwo jest to przyjemna szerokość, mimo że po rozłożeniu przy dużym ekranie niektórzy mogą mieć problem z sięgnięciem do przeciwległych narożników swoim kciukiem. Ten model jest też śliskim sprzętem, bo tył jest szklany z matowym wykończeniem i jest to Gorilla Glass pięć. Obudowa jest aluminiowa, a to aluminium jest serii siedem tysięcy. Tył się fajnie błyszczy, a światło załamuje w nietypowy sposób. Po rozłożeniu ramki dookoła ekranu są wyraźne, ale dosyć równe i uwaga, plastikowe. Jak zaobserwujecie, w miejscu zgięcia mamy dwie luki z lekko odsłoniętym mechanizmem. Niestety jest to królestwo wszelakich pyłów, brudów, które wchodzą tam w każdej chwili, a to na pewno da się lepiej zaaranżować. Szkoda, że obudowa nie jest uszczelniona. Mamy tylko certyfikat I P pięćdziesiąt dwa, czyli klasyk chroniący przed deszczem. Konkurencja jest w stanie dać nieco więcej w tej mierze.
Mechanizm jest bardzo ważną częścią tego urządzenia i na jego temat muszę powiedzieć trochę pozytywnych słów, a trochę tych negatywnych.
Razr dwa tysiące dwadzieścia dwa to trochę doktor Jekyll, mister Hyde, ma dwa zupełnie różne oblicza. Jak rozłożymy smartfona, to konstrukcja jest sztywna, zwarta, nic absolutnie się nie rusza. I w tej formie zrobił na mnie najlepsze wrażenie ze wszystkich składaków. Mechanizm ten stopniowo można złożyć i pozostawić go przykładowo pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. Wtedy zaczyna się kołysanie górnej części obudowy, mimo że cały czas zawias pozostawia konstrukcję w niezmienionym położeniu. To trochę jakby jakaś, nie wiem, jedna śrubka była nie do końca dokręcona, takie odbiera się wrażenie. Telefon złożony pracuje w dłoni. Nie wiem, na ile jest to zamierzony efekt, bo Motorola ma też nietypowy mechanizm składania. Tak czy inaczej te mikroruchy na bok czy w pionie z perspektywy użytkownika no nie są niczym przyjemnym.
Dodam jeszcze, że pomiędzy te dwie powłoki nie wchodzą różne rzeczy, bo tak naprawdę nie ma tej szczeliny i miejsca, żeby cokolwiek z kieszeni zawędrowało gdzieś tam do naszego smartfona. To jest bardzo pozytywne.
Motorola to dobry gagatek. W poprzedniku ekran miał sześćdziesiąt herców, a ten dostał od razu sto czterdziestoczterohercowe odświeżanie, co jest najlepszym wynikiem wśród składaków na polskim rynku. W interfejsie jednak widujemy najczęściej sto dwadzieścia herców, ale z bardzo dynamicznym przełączaniem na sześćdziesiąt herców, gdy ekran pozostaje statyczny. Przekątna sześć i siedem dziesiątych cala AMOLED o rozdzielczości Full H D plus, a na nim znajduje się Folia, której oczywiście nie wolno za żadną cenę zdejmować, bo pełni funkcję ochrony ekranu w miejsce szkła. Giętkiego szkła jeszcze nie wymyślono, dlatego trzeba się na razie przyzwyczaić do takiego rozwiązania. Co fajne, nie widzę na tej folii żadnych śladów. Nawet próbowałem tak na nielegalu paznokciem w rogu ją zarysować, ale nic takiego się nie udało. Jest to dobre rozwiązanie, tylko szkoda, że tak bardzo się palcuje. Kolory na ekranie są bardzo dobre, ale składaki mają to do siebie, że te ekrany nie mają konkurować z klasycznymi flagowcami. Jasność maksymalna sięga około tysiąca nitów, czyli wybitnie nie jest.
Pochylić się muszę nad drugim ekranem, czyli tym okładkowym, bo to bardzo ważny element tego urządzenia.
Naturalnym porównaniem jest Galaxy Z Flip cztery. Motorola ma przekątną drugiego ekranu dwa i siedem dziesiątych cala, a Samsung raptem jeden i dziewięć dziesiątych. A to bardzo duża różnica nie tylko na papierze, ale i również użytkowa. Jest to też AMOLED, ale odświeżany w sześćdziesięciu hercach. Więcej dla niego nie potrzebujemy. W przeciwieństwie do Samsunga, użyteczność drugiego ekranu pozwala wielokrotnie w ciągu dnia nawet nie otwierać smartfona, bo wiele rzeczy można zrobić z poziomu okładki. Możemy mieć tu maksymalnie pięć paneli. Aparat, aplikacje, komunikacja, plan dnia i prognoza pogody. O aparacie jeszcze powiem, dlatego przechodzę do aplikacji. Możecie na okładce odpalić każdą apkę, nawet P U B G, choć to zakrawa o masochizm przy takim małym ekranie. Ale fajne, że Motorola nie próbuje nam związać rąk na siłę i co potrzebujemy, to wyświetlimy na tym ekranie. Za to brawa. Od dołu na ekranie głównym wysuwane są powiadomienia, z góry zaś najpotrzebniejsze skróty. Tak zaprojektowany ekran podglądowy to naprawdę złoto w czystej postaci. Styl zegara czy czcionki możecie wyedytować specjalnie dla tego ekranu, a w przypadku klasycznego zegara jest taki ciekawy smaczek, bo telefon odblokowany cały czas delikatnie tak klika jak w klasycznym zegarku co sekundę i przy tym delikatnie wibruje. Do tego można kontynuować przeglądanie aplikacji na drugim ekranie i to działa w obie strony, czyli po otwarciu jak i zamknięciu smartfona. Skoro już w temacie systemu się obracamy, to jeszcze powiem wam o tym, że mamy tutaj Androida dwanaście. System jest czysty, niezaśmiecony dodatkami. Nie podoba mi się to, że Razrowi obiecano dwie duże aktualizacje Androida, gdzie w przypadku innych flagowych Motoroli mowa o trzech aktualizacjach. To nie jest spoko, tym bardziej, że to najdroższa Motorola w portfolio. Smaczek na otarcie łez. Jest fajna, żywa tapeta, której animacja zależna jest od kąta otwarcia smartfona.
Poprzedni Razr miał nieadekwatny procesor do możliwości urządzenia i przede wszystkim jego ceny. Tutaj dostaliśmy Snapdragona osiem plus generacji pierwszej i już ponownie tego tematu nie można podjąć.
W końcu to flagowa swego czasu jednostka. Do tego osiem gigabajtów RAM i dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów na pliki, ale bez slotu kart microSD. Za to pamięć jest w standardzie U F S trzy jeden, czyli na moment prezentacji tego modelu najszybsza możliwa.
Przez klapkowość tego smartfona biometria też działa trochę inaczej. Rozpoznawanie twarzy następuje już na etapie zamkniętego smartfona i przebiega to sprawnie dzięki wykorzystaniu do tego głównego aparatu. Zazwyczaj więc otwierając klapkę, telefon czeka na nas już odblokowany, bo robi to, gdy my otwieramy telefon. Mamy też skaner linii papilarnych na prawej krawędzi. Jest on precyzyjny, szybki, ale przycisk jest zbyt wrażliwy na wciśnięcia, przez co wyjmując telefon z kieszeni, czy nawet go przypadkowo wcisnąć. Bardzo podobna sytuacja tyczy się regulatorów głośności. Lekko to bywało irytujące. Ten model wspiera łączność pięć G oraz Wi-Fi Calling w Play czy Voice over L T E. Jest też N F C i wyraźny głośnik do rozmów. Odbieranie połączeń za pomocą otwartego telefonu jest fajnym, klasycznym smaczkiem, tak samo jak kończenie takich rozmów. No, te dawne klapki to jednak fajna epoka przed smartfonami.
Teoretycznie powinienem chwalić, że pojawiły się głośniki stereo w tej generacji, ale z drugiej strony chwalić za coś, co jest obowiązkowe, no chyba raczej nie wypada.
Ale można chwalić ich jakość, ale nie będę z pochwałami specjalnie rozrzutny. Nie są one bardzo głośne, raczej przeciętna ta moc. Dźwięk nie jest płaski, ale brakuje uwypukleń, wyraźnego odcięcia średnich od wysokich tonów. Basów również więcej słyszałem w takich konstrukcjach. Na słuchawkach jest ok, takie siedem na dziesięć. Nie zaznacie wyjątkowego uderzenia dźwięku w wasze uszy, ale źle również nie jest. Bateria ma trzy i pół tysiąca miliamperogodzin, także reakcje o luju, czy od śniadania do obiadu to w ogóle dociągnie, są uzasadnione. Nie ma takiej słabej sytuacji, ale około trzech do czterech godzin pracy na ekranie to wynik, którego musicie się spodziewać. Nie miałem potrzeby go doładowywać w dzień, ale jeżeli mocniej przyciśniecie telefon, to papu będziecie mu musieli zaserwować przed swoją własną kolacją. Mamy tutaj trzydziestowatowe ładowanie, a proces uzupełnienia energii od zera do stu procent trwa około godzinę i trzydzieści pięć minut. Patrząc na główny aparat pięćdziesięciomegapikselowy przychodzi do głowy matryca Sony, tymczasem jest to OmniVision z optyczną stabilizacją. Jeszcze ciekawiej robi się w przypadku szerokiego kąta o rozdzielczości trzynaście megapikseli, bo to matryca, nawet nie wiem w sumie jak ją poprawnie wymówić, Hynix, Hynix, jakoś tak. A takowej do tej pory nie kojarzyłem w smartfonach, które testowałem, chyba że coś przeoczyłem. Co fajne, jest to obiektyw z autofokusem, więc za jego pomocą zrobimy spoko makro. Zanim o zdjęciach, to o mykach związanych ze składaniem. Oczywiście funkcja statywów wynika wprost z budowy smartfona. Szkoda, że Motorola nie dała oprócz trybu Pro jakiegoś dedykowanego trybu dla gwiazd. Okładka też dostała pewne funkcje. Osoba fotografowana może widzieć podgląd kadru lub możemy włączyć jej rozśmieszacze, żeby wywołać uśmiech przed zdjęciem. Bardziej w sumie uśmiech u dzieci, bo nie wiem, który dorosły na coś takiego zareaguje.
Na tym ekranie możemy też włączyć odliczanie samowyzwalacza. Jak wypadają zdjęcia za dnia? Są one tak w całokształcie podbite, ekspresyjne, jeżeli trochę kolorów pojawi się w kadrze. Taki efekt jak w programach do edycji, gdy trochę za bardzo pobawicie się suwakami H D R-u. Przewaga bieli i czerni wypada znacznie naturalniej. Pod kątem ostrości i szczegółów jest bardzo dobrze, nie bazujemy na przeostrzeniach. Motka nie ma teleobiektywu, więc zoom jest tylko cyfrowy. Lepsze rezultaty zoomu są po przycięciu zdjęcia w pełnej pięćdziesięciomegapikselowej rozdzielczości niż przybliżając fotkę w automacie. Fotografie szerokokątne są trochę ciemniejsze i ze słabszą dynamiką. Te zdjęcia też mają cieplejszą kolorystykę, ale całościowo nie są złe. Czasami trochę utracą ostrość na bokach. Tym razem w automacie nie mamy przełącznika trybu autonocnego, bo on jest ciągle włączony. Rezultaty są bardzo dobre, z tą różnicą, że tryb nocny z cieni potrafi więcej wydłubać detali. Przełączanie się na ten tryb rekomenduję jedynie w dużych ciemnościach. Fajnie, że tym razem motka ładnie wygładza i odszumia niebo. Tam szumu nie znajdziecie. Jest dobra rozpiętość, także lubię taki profil zdjęć nocnych. Szeroki kąt w trybie nocnym wstydu naprawdę nie robi i można z niego korzystać bez grymasu żenady na twarzy. Co do okładki, to możecie wykorzystywać aparat główny do selfie, co gorąco polecam robić. Różnica jakościowa między aparatem o rozdzielczości trzydzieści dwa megapiksele a głównym oczkiem jest naprawdę ogromna. Widać to wyraźnie w nocy. Jak chcecie pstrykać fotki w trybie portretowym, to ponownie trzeba ograniczać wygładzenie twarzy, bądź je zupełnie wyłączyć, bo bardziej to szkodzi finalnym rezultatom niż pomaga. Razr dwa tysiące dwadzieścia dwa potrafi nagrywać w cztery K na szerokim kącie, czyli Motorola. Jak się chce, to się umi. Ale dalej nie potrafi przełączać się między obiektywami podczas nagrywania. Do tego pierwsza jedna bądź i dwie sekundy lubią nieco przyciąć obraz i przy ruchu brakuje płynności, ale potem jest już git. Stabilizacja optyczna ładnie utrzymuje ruch. Szeroki kąt jest podobny, choć tutaj już widać lekkie przeskoki autofokusa. Stabilizacja przy chodzie daje radę.
Bez dwóch zdań Motorola Razr dwa tysiące dwadzieścia dwa jest najlepszym składakiem Motorola do tej pory, ale czy najlepszym na rynku? Na pewno nie najtańszym, bo przyjdzie za niego zapłacić trochę więcej niż w przypadku konkurencji, która jest dostępna w naszych polskich sklepach. Tego smartfona na pewno dobrze będę wspominać. Jest szeroki, jest masywny, ale tak w dobrym znaczeniu tego słowa. Możliwości poznaliście, także nie wyróżnia się specjalnie ponad to, co oferują nam inne klapkofony. Także mogę powiedzieć, wybór należy do Was, gdy się kupuje już składaka, to nie wydaje się mało pieniędzy, więc może niektórzy będą chcieli dopłacić właśnie do Motorola. Dzięki za uwagę, odchodzę na razie od składaków, bo trochę ich ostatnio było, trzeba się skupić na normalnych konstrukcjach. Widzimy się niebawem, do zobaczenia!